Piątek z błogosławioną Marią Karłowską.
Prośmy bezustannie tę Matkę naszą, aby nam dała pojąć, zrozumieć, zakosztować słodyczy serca swego i miłości, którą pałało dla Jezusa jako Boga swego, do Jezusa jako Syna swego, do Jezusa jako Zbawiciela swego. Te trzy miłości tak różne, zlane w jedno w jej dziewiczym, czystym sercu, jaką miłość dla nas, nigdy nieodgadniętą i niepojętą, musiały wywoływać w niej. Oby nas nauczyć raczyła tak kochać, jak ona kochała.